Będziemy mówić między innymi o tym, co się wydarzyło wczoraj w Sejmie, czyli o zgaszeniu świec chanukowych przez posła Grzegorza Brauna, ale nie tylko. Zapraszam na program. Moi drodzy, obiecałam, że w grudniu w czasie Adwentu będziemy mieć więcej programów w cyklu Tradi Vlogmas. W tym tygodniu mam bardzo dużo obowiązków, więc w poniedziałek i we wtorek już się programy nie ukazały, więc nie udało mi się codziennie dla Was czegoś nagrać, ale mam ważne inne obowiązki. Między innymi jutro mój wykład w Krakowie, w karcie Społeczność oraz na mojej stronie internetowej będziecie mogli znaleźć wszystkie szczegóły jutrzejszego wykładu. Natomiast dzisiaj też jest bardzo ważny dzień i można by naprawdę wiele mówić, bo mamy po pierwsze rocznicę wprowadzenia stanu wojennego, ale przede wszystkim 13 grudnia wspominamy świętą Łucję, męczennicę Kościoła rzymskokatolickiego, jedną właśnie z tych pierwszych chrześcijanek, która nie zaparła się wiary pomimo wielu tortur i została zgładzona. Tutaj też podobno nawet sama sobie pozbawiła się oczu. Tak mówi jeden z opisów jej historii. Zachęcam Was do tego, żeby historię świętej Łucji prześledzić. Natomiast to, o co mnie pytaliście, mam dużo wiadomości, próśb, żeby nagrać komentarz do tego, co wczoraj wydarzyło się w Sejmie. Bardzo dużo już filmików, bardzo dużo już komentarzy na ten temat dotyczących Grzegorza Brauna, dotyczących Chanuki. I oczywiście mój kanał jest po to, żeby na to wszystko spojrzeć z głębszej perspektywy, więc nie będzie to taki po prostu zwyczajny opis tego, co się wydarzyło i też wydaje mi się, że po moim kanale oczekujecie, żeby powiedzieć coś więcej i przede wszystkim zachęcam Was do tego, żeby wziąć udział w niedzielnych programach mówiących o tym, czym jest teologia, o teologii według świętego Tomasza z Akwinu, bo to, co się wczoraj wydarzyło, to jest praktyczna konsekwencja tego, jak my sobie odpowiemy na pytanie, czym jest teologia. A co za tym idzie, czy możemy mówić o jednej religii, która jest prawdziwa, bo mamy właściwie takie trzy perspektywy, albo i więcej, ale Do pewnego momentu w Polsce ta wiara katolicka była uznawana za prawdziwą, za jedynie tą, która ma prawo być ze swoimi symbolami i wydarzeniami w przestrzeni publicznej, ale zawsze Polska była tolerancyjna, inne wyznania były tolerowane, ale jedynie w tej przestrzeni prywatnej, a nie w publicznej. Bo co jeśli mamy różne zgubne sekty, różne wierzenia, na przykład właśnie satanistyczne, i jeśli my je pozwolimy, jeśli pozwolimy na to, żeby one w tej przestrzeni publicznej istniały, do czego to doprowadzi? Więc taki zawsze był głos papieży, takie też były porozumienia między państwem a Kościołem. I po Soborze Watykańskim wszystko się odmieniło, idąc ku tak zwanemu dialogowi międzyreligijnemu, żeby wszędzie wszystkie religie. Ale patrząc na sytuację w Sejmie, no możemy mieć różne stanowiska, bo ktoś powiedział, że to, co się stało, to tak naprawdę była obrona takiego postulatu, jaki wygłasza lewica państwa laickiego, żeby przecież nie było żadnych religijnych emblematów w Sejmie. I to jest jeden głos, żeby zupełnie nie było nic religijnego w Sejmie. Drugi głos to będzie taki, no to miejmy wszystkie najróżniejsze symbole, najróżniejsze wydarzenia różnych religii w tym Sejmie. To dlaczego nie wprowadzić chociażby, oprócz tego, że była Chanuka, jeszcze takiego hinduistycznego wydarzenia Holi, gdzie, jak pewnie wiecie, jest to związane z tym, że Hindusi się tam rzucają kolorowymi farbami, są cali w farbie, no to dlaczego nie wprowadzić tego też w Sejmie i tam w korytarzu przyjadą jacyś Hindusi, będą się tą farbą rzucać. Jak komuś się to nie spodoba i powie wynocha, no to on będzie uznany za takiego, który jest przeciwko tej tolerancji religijnej, który krytykuje, który atakuje. Widzicie tutaj absurd. No a taki właśnie inny postulat, ten, który od wieków panował, że my możemy dojść do tego, która religia jest prawdziwa, że właśnie wiara katolicka jest godna wiary, że możemy dojść do tego, że Pan Jezus rzeczywiście istniał, chociaż rzeczywiście tutaj wiara ten rozum wyprzedza, więc nie wszystko możemy rozumowo dokładnie określić i wyjaśnić, ale jest właśnie ta wiara, która jest wiarygodna, ta religia. Jeśli to odrzucimy, no to będziemy mieć albo pustkę, albo właśnie tą wielość religii. I co ciekawe, bardzo wiele osób, również i posłów, którzy popierali ataki na kościoły, jakieś różne inne profanacje wymierzone w religię katolicką. Teraz jako pierwsi oburzyli się, że została zaatakowana i zgaszona świeca chanukowa. Sam Szymon Hołownia, warto tutaj o nim wspomnieć i po pierwsze ja też również Was zachęcam do tego, żeby na moim kanale sobie zobaczyć program, który był 2 lata temu, dotyczący Chanuki w Pałacu Prezydenckim, program z panem Krzysztofem Balińskim, gdzie on już wtedy nawiązuje do pana Hołowni, że on jest szykowany do ważnej roli w Sejmie. I też mówi o tym w kontekście Chanuki i mówi o tym w kontekście Chabad Lubawicz, bo właśnie ta grupa, dokładnie to jest odłam chasydzkiego judaizmu, który też jest związany z żydowskim mistycyzmem, jest związany z kabałą, to właśnie ten odłam w Sejmie czy też w Pałacu Prezydenckim te Chanuki promuje. O tym sobie jeszcze za chwilę powiemy. Ale Hołownia, jak widzieliśmy, no tutaj najbardziej ostro stanął w obronie Chanuki i tego, co się wydarzyło. A zobaczcie, jakie jego było zdanie w innych przypadkach jeszcze w 2021 roku. On wtedy był zadowolony z tego, że sąd w Płocku uniewinnił 3 osoby, które były oskarżone o zniewagę uczuć religijnych poprzez to, że te osoby rozklejały wizerunek tęczowej Matki Boskiej. I z tego powodu Hołownia był zadowolony, że takie osoby nie zostaną ukarane. Powiedział wtedy, że w Polsce 2050 opowiadamy się za tym, aby obraza uczuć religijnych nie była ścigana z oskarżenia publicznego i aby nie groziła za nią kara więzienia. A wczoraj powiedział, że poda do sądu Grzegorza Brauna. Gdzie tutaj, drodzy Państwo, konsekwencja w tych dwóch wydarzeniach? Powiedzmy sobie jeszcze jedno, czego wiele osób nie zrozumiało. Tam poseł Grzegorz Braun starał się wytłumaczyć, czym tak naprawdę jest to wydarzenie, które miało miejsce w Sejmie, jakie są jego korzenie. I tutaj zachęcał do tego, żeby zagłębić temat, żeby lepiej zrozumieć, bo otóż ta grupa, która wczoraj była w Sejmie, mieliśmy tam właśnie jeszcze zdjęcie podczas tych uroczystości, zdjęcie konkretnej osoby, rabina Menachem Mendel Schneerson, który był siódmym liderem Chabad Lubawicz, który zmarł w 1994 roku, nie pozostawił po sobie żadnego następcy, a ponieważ podczas swojego życia wielokrotnie on mówił o przyjściu Mesjasza, To członkowie jego grupy uważają jego za Mesjasza, więc właściwie uważają go za tego, za kogo katolicy uważają Pana Jezusa. Tylko tutaj w związku z Panem Jezusem, który zmarł na krzyżu, mamy zmartwychwstanie, mamy relacje wielu ludzi, wielu uczniów, którzy go widzieli, mamy cuda, mamy to wszystko opisane. W życiu pana Schneersona nic takiego nie mamy i członkowie tej grupy Chabad Lubawicz wierzą cały czas, że on jeszcze się jako ten Mesjasz objawi i wierzą w to, że on wróci, że dlatego nie pozostawił po sobie żadnego następcy, bo on wróci. Za jego życia ta cała grupa Chabad Lubawicz bardzo się rozrosła po całym świecie, ponieważ on zaczął używać mediów, zaczął używać najnowszych technologii do tego, żeby ten przekaz rozpowszechniać. Tutaj również namawiane były osoby, które jakieś tam miały żydowskie korzenie, ale nie miały żydowskiej matki, żeby do Chabad Lubawicz przystąpiły, ale to nie jest głos nawet całości judaizmu, to jest jakaś grupka, która jednak jest bardzo wpływowa politycznie i mają kontakty z wieloma grupami politycznymi, z wysoko postawionymi ludźmi na całym świecie. I dlatego właśnie postulowali, żeby te ich uroczystości w Sejmie miały miejsce. Pan Hołownia mówi tutaj o tolerancji religijnej, że nie pozwoli, żeby coś się wydarzyło takiego w przyszłości. No jestem ciekawa, jakby na przykład ktoś wpadł na pomysł w październiku, że zrobi różańcową procesję ze świeczkami w korytarzu sejmowym. Czy również to by się spotkało z przychylnością lewicy. Ale też widzimy, że jakby korytarz sejmowy chyba nie jest miejscem do kultów religijnych. Jeśli chodzi o nabożeństwa katolickie, to jest w Sejmie kaplica. I gdyby tutaj wyznawcy jakiejś religii, jeśli by nagle stali się znaczącą większością w Sejmie, to w jakimś pokoiku zapewne nie byłoby problemu, żeby swoje modlitwy sobie odprawili, ale to już jest strefa publiczna, strefa, w której mamy dziennikarzy, w której mamy konferencje prasowe. Czy rzeczywiście mamy tutaj teraz wpuścić wszystkich i świętować najróżniejsze ceremonie, od muzułmańskich po może jeszcze buddyjskie i różne pogańskie, i co by to z tą przestrzenią zrobiło. Więc tutaj z jednej strony pan Szymon Hołownia mówi o tolerancji i otwarciu tej przestrzeni dla wszystkich, no ale zastanówmy się w ubiegłym roku, jakie inne ceremonie religijne miały tam miejsce. Nie ma tam nic związanego z adwentem, nie ma wieńca nawet adwentowego, nawet symbolicznego.
Natomiast tutaj taka ogromna ceremonia z muzyką i tak dalej. Więc tutaj warto się nad tym wszystkim zastanowić. I a propos tych słów pana Grzegorza Brauna, które wielu uznało za kłamliwe, gdzie on powiedział, że jest to tak naprawdę satanistyczny system wierzeń i że jest to tak naprawdę wyznanie supremacji żydowskiej. Zastanówmy się nad tym. Jeśli sobie to wpiszecie w internecie, to rzeczywiście kilka lat temu się pojawił taki artykuł, w którym jest napisane, że uczniowie Chabad Lubawicz studiują kabałę, satanistyczny system wierzeń, znoszący obiektywną moralność i uznający Boga za byt subiektywny. No tutaj kwestia, co my rozumiemy za satanistyczny, bo nie każdy, kto wprost uważa i czci szatana jako właśnie taki obiekt kultu, jest satanistą. Różne zupełnie są jeszcze rozumienia satanistyczne, ale na pewno ten odłam ma charakter ezoteryczny, ma charakter gnostycki. Wierzą oni w reinkarnację. Wierzą oni w to, że Żydzi mają innego rodzaju duszę niż inni ludzie, którzy nie są wyznania mojżeszowego. W książce Zgromadzenia i rozmowy, właśnie wspomniany wcześniej Menachem Mendel Schneerson mówi swoim zwolennikom, że Żydzi to namiestnicy Boga i że właśnie przeznaczeniem pozostałych ludzi jest służenie Żydom. Istnieją dwa odmienne typy dusz. Dusza nieżydowska pochodzi ze sfer szatańskich, podczas gdy dusza żydowska pochodzi ze świętości. Takie jest nauczanie grupy Chabad Lubawicz. Żyd nie został stworzony dla jakiegoś innego celu, on jest celem sam w sobie, ponieważ całe pozostałe stworzenie zostało wykreowane tylko dla służenia Żydom. I tutaj możecie, jeśli chcecie, wejść na stronę Chabad Lubawicz w języku angielskim. Trochę znalazłam tekstów, niestety nie mam dzisiaj więcej czasu, ale zapewne kiedyś warto zrobić odcinek, żeby bardziej się temu przyjrzeć. Jest dostępny na przykład tekst, jest bardzo wiele tekstów i tych nagrań Menachema Mendela Schneersona dostępnych i oczywiście w takim pierwszym tym, co się zobaczy na różnych stronach, no to mówi się o tym, że on promował pokój, żeby być dobrym, żeby dzielić się z ludźmi i tak dalej. I na pierwszy rzut oka nie ma tego prawdziwego przesłania, ale jeśli się wczytamy w te teksty, takie jak na przykład The Essence of the Hasidus, czyli o istocie hasydyzmu, To mamy tutaj między innymi takie pojęcie wdzięczności tych ludzi za to, że oni posiadają żydowską duszę. I jeśli dana osoba dostałaby inną duszę, czyli na przykład nie Żyda, to nie miałaby być za co wdzięczna, bo tak naprawdę prawdziwe życie to jest tylko życiem żydowskim. Tutaj mam przed sobą właśnie ten konkretny cel, że więc jakby te inne życie nie jest takim prawdziwym życiem, jak właśnie to życie żydowskie. I znajdziecie tam bardzo dużo takich cytatów. Więc tutaj w odniesieniu do całej tej sytuacji, która no, dzięki temu wydarzeniu stała się głośna, no, warto się zastanowić, dlaczego akurat nie jest żadna inna grupa, tylko taka grupa jest zapraszana do Sejmu, również do Pałacu Prezydenckiego, ponieważ w Pałacu Prezydenckim już nie po raz pierwszy takie uroczystości miały udział. Znaczy to, że jest to po prostu bardzo wpływowa grupa i że nasi politycy z tą grupą sympatyzują, o ile nie są jej członkami. Tutaj warto sobie zadać to pytanie. Więc jeśli my, drodzy Państwo, wyrugujemy religię katolicką i ktoś chciałby tutaj powiedzieć, że świeckie państwo, przecież Hołownia też mówił bardzo często o świeckim państwie, to jednak okazuje się, że no, nie da się żyć w takiej próżni, że bardzo szybko zostanie to zastąpione czymś innym. Co do wierzeń Chabad Lubawicz, no zapewne warto jeszcze się temu bliżej przyjrzeć. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Czy rzeczywiście dalej będą takie ceremonie. A tutaj rzeczywiście w czasie, w którym my oczekujemy przyjścia Zbawiciela w Adwencie, gdzie bardzo wielu z tych posłów, przecież pan Hołownia też uważa się za katolika, więc powinien oczekiwać przyjścia prawdziwego Mesjasza, Pana Jezusa, tego, który zbawił świat, prawdziwego Boga, który się narodzi, rozważać tajemnicę wcielenia. A zamiast to mamy w Sejmie obraz właśnie tego rabiego Menachema Mendela Schneersona, którego uczniowie Chabad Lubawicz, oni uważają, że to jest właśnie Mesjasz, bo tutaj jest też ten cały kontekst, bo nikt nie zwrócił uwagi na to zdjęcie, że oni uważają, że właśnie on był oczekiwanym Mesjaszem, oni uważają, że on ponownie przyjdzie.
Więc no, zastanówmy się nad tym. Jeszcze raz tym bardziej zachęcam Państwa do trudnego, ale ważnego cyklu Czytamy razem w niedzielę, gdzie studiujemy teologię i niech to wszystko sprawi, że się nad tymi aspektami zastanowimy. Zachęcam do tego, żeby kanał subskrybować, żeby kliknąć kciuki w górę. Przypominam, że jeszcze trwa zniżka na zakupy w naszym sklepie AMDG. Do zobaczenia.